You were born to do this.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mass Effect 2. Zostaw kciuka, oczywiście subskrypcję, dzwoneczek. A ja nagrywam ten odcinek troszeczkę późno, ponieważ nagrywam go zaraz po przejściu Far Cry'a 6, po nagraniu Far Cry'a 6 właściwie, na mój kanał. Jesteśmy na statku, troszeczkę musiałem tutaj sobie poprzypominać co i jak. Wróćmy na pokład. Maszynownia, Centrum Informacji, kajuta kapitańska. Chyba to będzie tutaj, dokładnie tak. Więc przelećmy sobie tak. I od dzisiaj mam dla Was informację. Założenie jest takie, że wszystkie filmy na kanale od dziś będą w 4K. Dokładnie tak. RTX jest. Zresztą w sumie nie było jeszcze żadnej serii w 4K, no ta jest jakby pierwsza do dokończenia. Dobra, teraz tak, musimy polecieć na... Wejdź na orbitę. Czekajcie, musimy sprawdzić sobie, gdzie ja mam lecieć jeszcze. Udaj się na Zoryę. Faja, pogranicze Ismaru, dobra. <clears throat> Czyli Zoryę, Faja, pogranicze Ismaru, dobra. Dobra. Pogranicze Ismaru. Okej, no i oczywiście standardowo nie pamiętam, gdzie to jest, nie? Stacja paliw. Przekaźnik Omega, wskaźnik masy, Amada. Ja pierdzieli, weź to znajdź, nie? Nie to. Czemu ta mapa nie może być jakoś pooznaczane to, nie? Jakby to było pooznaczane, to by każdy był zadowolony, nie ten przycisk. Escape, dziennik. Rafinerii Eldfell Ashland, kurde. Kto to powymyślał? Nadal to nic nie dało, nie? Dobra, może zobaczmy inny questik w takim razie. Akta mistrzyni złodziejstwa. Spotkaj Kasomi Goto. Udaj się do okrętu Zakera Cytadeli i podaj hasło milczenie jest złotem wskakowanym Zakera Cytadeli. Dobra, Cytadela Rada. Udaj się na Cytadelę i zażądaj spotkania z Radą. Akta Wataszka. <clears throat> Dobra, na Cytadelę jesteśmy w stanie polecieć? Wiemy, gdzie ona jest?
Musimy coś wymyślić, zanim będziemy mogli skorzystać z przekaźnika Omega-4.
Mhm.
Czy ja tu przypadkiem nie jestem? Gdzieś poleciałem. Może jakiś quest akurat się trafi. No mówię, nie? Far Cry'a 6 nagrywałem między tą serią. Między tym wczorajszym odcinkiem a dzisiejszymi. No Garusa biorę, nie? Mogę im coś tu dać jeszcze? Dobra. Nic więcej tu nie mają. Wybierz, wyjdź. Dobra, gdzie my jesteśmy? Sprawdźmy mapkę. Tu jesteśmy. No i tutaj na pewno nie. Bo tu już wszystko zrobiliśmy.
Sądząc z raportów o kwarantannie, zaraza została całkowicie pokonana, Shepard.
Ja pierdzielę, nie?
Asystent doktora Solusa pomaga pacjentom z powikłaniami. Wyszukałam też raporty na temat Archanioła.
No ale przynajmniej Far Cry'a sobie nagrałem z rzędu całego. Teraz mi paliwa braknie w tym. Dobra, czyli tu nie. Omega też nie. Znaczy Omega to nie. Stacja paliw, no to to jest to. No mam full paliwa. O, dobra, dobra. Tu są, dobra, już ogarnięte. Tu jest Cytadela, więc lecimy. Skoczmy dzisiaj na Cytadelę. Dobra, już przypomniałem sobie, jak tutaj się na mapie przemieszczać. Cyk. Dokuj. Zresztą w sumie chyba widać, nie? Na YouTubie lepsza jakość. Green screening robiony przez Nvidia, żeby nie było. Nie kupiłem sobie jakiegoś tutaj zielonego oczywiście ekranu, dlatego tutaj tak macie w tym miejscu na przykład, o, tutaj za mikrofonem czasem widać ścianę, nie? Tam co jest pod oknem, nie? Ale tak, to jest spoko. Chyba lepiej tak to wygląda niż normalnie. Zresztą mam już nagraną jedną serię. Na green screenie też. Z Call of Duty. Dodaj. I dodaj.
Komandor Shepard, wpisz hasło, aby otrzymać darmowy prezent.
Ta, dobra. Zobaczmy mapkę. Dobra. Co mamy do zrobienia na Cytadeli? Mamy tak, spotkanie się z Radą. I coś tu jeszcze było chyba. Dobra, i teraz gdzie my możemy zażądać spotkania z Radą? W tego co pamiętam. Szybka kolej, kapitan terminal komunikacyjny. To chyba nie jest to piętro, jeśli się nie mylę.
Kłopoty ze zbieraczami? Wypróbuj usługi.
Tak.
Ostatnio byłam tu parę lat temu. Zaostrzyliście trochę środki bezpieczeństwa.
Po ataku getów nastąpiła ponowna ocena protokołów zabezpieczeń. Wprowadzono drobne zmiany mające zapobiec infiltracji ze strony getów. Przepraszamy za niedogodności.
Get by się raczej wyróżniał.
To groźne założenie. Czujny znaczy bezpieczny.
Dziękuję za rozmowę.
Następny!
Następny, no dobra, cyk.
Poprawili zabezpieczenia od twojej ostatniej wizyty.
Wyłączcie to! Co? Naprawdę sądzisz, że... Tak, jasne. Przepraszam za kłopot. Nasze skanery dają złe odczyty. Wskazują, że jest pani martwa.
Parę lat temu uznano mnie za zaginioną w akcji.
Zechce pani pomówić z moim kapitanem? Wprowadzi panią ponownie do systemu. Znajdzie go pani tuż za skanerami, po prawej.
Dobra.
Niech trochę pokrzyczy. Tak? Już widzę, w czym problem, pani komandor. Według mojej konsoli jesteś trupem.
Twój sierżant wspominał, że możesz mi w tym pomóc.
W takich sytuacjach trzeba z reguły reaktywować kartę identyfikacyjną w Zarządzie Bezpieczeństwa Stacji. Następnie prosi się biuro celne i służby imigracyjne o przywrócenie dostępu do Cytadeli. A potem idzie do skarbówki. Wielu udaje trupy, aby uniknąć podatków. Widzę jednak, że jesteś bardzo zabiegana. Może po prostu wcisnę ten guzik i będziemy mieli wszystko z głowy.
Czy któreś z nas nie będzie mieć przez to kłopotów?
Nie da się oszukać skanerów DNA w tym tunelu. Ty to ty. Po co stać w kolejkach i wypełniać masę niepotrzebnych papierów? Mogę to załatwić jednym przyciskiem. Rada robi wszystko według regulaminu. Spisywali go przez tysiące lat. Ale niektóre sprawy lepiej załatwiać bez komisyjnego głosowania.
Nie przepadasz za formalnościami, co?
Są w porządku, dopóki pozwalają wykonywać obowiązki. Proszę, oszczędziłem ci właśnie 9 dni formalności. Tak czy tak, wpadnij lepiej do prezydium i daj im znać, że wciąż żyje. Rada chętnie pewnie porozmawia z osobą, która załatwiła im aktualne posadki.
Tak zrobię. Przydałby mi się tylko dostęp do zasobów Rady i Widm.
Rada może załatwić wszystko. Najlepsze w pracy w SOC jest to, że dostajesz wszystkie potrzebne informacje. Wszystkie urządzenia i wszystkie środki. Potrzebujesz czegoś jeszcze? Czy mogę wracać do pracy?
Lepiej już pójdę.
Będziesz czegoś potrzebował? Powiedz.
Śmierdzi mi ten gościu troszeczkę. Ja pierdzielę, jak tu się szło do rady. Siema.
Witaj ponownie, Shepard. Od twojej ostatniej wizyty na Cytadeli minęły 2 lata, 3 miesiące i 17 dni. To centrala transportowa okręgu Zakera. Po drugiej stronie kordonu zabezpieczeń SOC dostępne są promy publiczne i sklepy. Ambasada Przymierza przygotowała ostrzeżenie dla ludzkich podróżnych przebywających na Cytadeli. Chcesz go wysłuchać?
Odtwórz ostrzeżenie dla podróżnych.
Po ostatnich zmianach w składzie Rady ludzie mogą spotkać się na Cytadeli z mniejszą od dotychczasowej życzliwością obcych. Zaleca się obywatelom Przymierza ograniczenie wypraw do sektorów nieludzi. Zaleca się podróżowanie w grupach. Jeśli czujesz się śledzona lub zagrożona, pomów z najbliższym funkcjonariuszem SOC lub skontaktuj się za pomocą sieci stacji z ambasadą.
Brzmi zupełnie, jakby dochodziło do antyludzkich zamieszek.
Na przestrzeni ubiegłych 2 lat doszło na Cytadeli do 26 poważnych społecznych incydentów. Wielu zamieszkujących stację nieludzi sprzeciwia się rekonstrukcji Rady pod kierunkiem Przymierza i chciałoby powrotu status quo.
To tłumaczy panujące tu napięcie. Przymierze robi cokolwiek, żeby uspokoić populację?
Biuro Zarządzania Informacjami zablokowało wszelkie dalsze dane w tej kwestii jako podburzające. Zwracam uwagę, że twoje pytanie zostało przekazane SOC. W razie kontaktu z funkcjonariuszami proszę o pełną współpracę.
Odnoszę wrażenie, że od mojej ostatniej wizyty znacznie przybyło funkcjonariuszy SOC.
2 lata temu, po ataku getów, przyjęto nowe procedury zabezpieczeń w celu zapewnienia ochrony mieszkańcom stacji. Poza zwiększeniem częstotliwości patroli SOC, zaostrzono przepisy dotyczące posiadania broni palnej.
Przestępczość spadła?
Liczba rozbojów spadła o 23%. Przestępstw przeciwko mieniu o 41%. Likwidację wykroczeń poprawiono o 16%.
Muszę porozmawiać z Radą. Jak się stąd dostać do prezydium?
Po drugiej stronie kordonu zabezpieczeń SOC dostępne są promy publiczne.
Wygląda na to, że stacja wróciła do normy po ataku suwerena.
Trwają naprawy uszkodzeń wywołanych przez atak getów. Okręg tej serii wciąż jest w dużej mierze zniszczony.
Getów? Atakowi przewodził suweren, żniwiarz.
Nie dysponuję informacjami o żniwiarzu. Termin ten występuje jedynie w pseudohistorycznych teoriach dotyczących galaktycznych cykli zniszczenia.
Zataili informacje o żniwiarzach. Łatwiej obwinić o wszystko znanego wroga. Gety.
Jakie sklepy są dostępne na tym poziomie?
Na tym poziomie jest tylko jeden sklep. Pamiątki z Cytadeli oferują licencjonowane towary dla turystów. Szczególnie cenione są ich modele statków kosmicznych.
To na razie wszystko.
Dziękuję za korzystanie z Awiny. Życzę miłego dnia.
No na drugą stronę mamy przejść, tak? W ogóle poziom 27, nie? Dobra, ciach.
Shepard, witaj wśród żywych. Nie byłem pewien, czy otrzymałaś moją wiadomość.
Kopelat, kapitanie.
Raczej radny. Dołączając do rady, musiałem odejść do cywila. Cieszę się, że tu jesteś. Miałem nadzieję, że reszta rady również weźmie udział w tym spotkaniu. Niestety, rzadko mnie słuchają. Czasami zastanawiam się, czy Udina nie byłby w tym lepszy.
Nikt nie twierdził, że będzie łatwo. Ale znam cię. Potrafisz załatwiać sprawy.
Dzięki za zaufanie. Wątpię, żeby Udina się z tobą zgadzał. Uważa, że powinienem popracować nad zdolnościami interpersonalnymi.
Nadal nie wiem, dlaczego chciałeś, żebym tu przybyła.
Twój powrót wywołał wiele dyskusji. Niektóre dochodzące do mnie sygnały są niepokojące. Chciałem dać ci szansę wytłumaczenia się ze swoich czynów, przekonania rady do twojego punktu widzenia. Ale nie zgodzili się na spotkanie. Pozwoliłaś, żeby poprzednia rada zginęła podczas ataku getów. Nowi radni uważają, że zawsze będziesz przedkładać interesy ludzi nad kwestie ogólnogalaktyczne. I do tego te plotki, że pracujesz dla Cerberusa. Co ty tam robisz?
Cerberus wydaje się być jedyną grupą, która dba o naszych zaginionych kolonistów.
Bardzo współczuję kolonistom, Shepard. Udali się jednak do układów Terminusa właśnie po to, żeby uciec przed przymierzem. Nie możemy ich chronić. Ale ty możesz, a w każdym razie próbujesz. Odnoszę wrażenie, że kryje się za tym coś więcej.
Żniwiarze znowu działają. Ale tym razem nie za pośrednictwem getów, lecz zbieraczy. To oni stoją za porwaniami kolonistów.
Zbieracze? Nie braliśmy tego pod uwagę. Mamy na ich temat bardzo mało danych, zawsze uważano ich za marginalne zagrożenie. Jeśli faktycznie służą żniwiarzom, to poważna sprawa. Nawet coś takiego może jednak nie wystarczyć, żeby Rada zaczęła działać. Reszta przez 2 lata była zajęta przekonywaniem samych siebie, że żniwiarze nie istnieją. Próbowałem ujawnić prawdę, ale oni nie chcą jej dostrzec. Łatwiej im uznać, że suweren był tylko okrętem bojowym getów.
Czy oni są ślepi? Co ze stróżem, proteańską WI z Ilos?
WI z Ilos się wyłączyła. Tylko ty z nią rozmawiałaś. Tak samo tylko ty i twoja załoga rozmawialiście bezpośrednio z suwerenem. Oficjalnie istnienie żniwiarzy uznano za mit szerzony przez Sarena celem przekonania getów do wykonywania jego poleceń. Oboje znamy prawdę, ale od 2 lat próbuję bez większego powodzenia przekonać do tego innych.
Wiesz, jakim zagrożeniem są żniwiarze. Musi być coś, co możesz w tej sprawie zrobić.
To ty musisz powstrzymać żniwiarzy, Shepard. Ja mogę ci zaoferować tylko tytuł. Jeśli zechcesz, mogę ci przywrócić stanowisko widma. Nie będę tu po tym zbyt popularny, ale nie mogą się sprzeciwić. Oficjalnie nigdy nie cofnięto nominacji po twojej śmierci. Poza tym wciąż jesteś bohaterem ludzkości, a Rada dobrze wie, czym ryzykuje, odrzucając twoją opinię.
Przyjmę wszystko, stary przyjacielu. Nadany przez ciebie tytuł jest tak samo ważny jak za pierwszym razem.
Tym razem to stanowisko jest mniej uroczyste i bardziej symboliczne niż przydatne, ale nadal daje ci pewne możliwości. Reszta zależy od ciebie. Zapewnię ci spokój ze strony Rady i Przymierza. To nie powinno być trudne, jeśli będziesz działać w układach Terminusa.
Anderson! Musimy pogadać o... Shepard, co ty tu robisz?
Wpadłam zobaczyć, co u Andersona.
Mam nadzieję, że nie zrobisz czegoś głupiego w stylu próby umówienia spotkania z Radą. To by miało poważne następstwa polityczne.
Nie jesteś moim przełożonym, Udina. Idź do swojego gabinetu i chwilę się nad tym zastanów.
Oczywiście, panie radny. Życzę wam miłego dnia.
Przepraszam cię za to. Udina wciąż ma problem z faktem, że to ja zostałem radnym, a nie on. Czasami trzeba go trochę naprostować.
Udina wykonuje swoje obowiązki.
To prawda. Bywa przydatny. Jeśli trzeba coś załatwić w Cytadeli, to wie, do kogo się z tym zwrócić. Poza tym zawsze chętnie idzie na formalne imprezy dyplomatyczne, na które ja nie mam ochoty.
Jak długo zajęła naprawa stacji i przywrócenie jej do porządku po bitwie?
Ten proces wciąż trwa. Działają główne obszary handlowe i najgęściej zaludnione okręgi. Ale szacuje się, że zakończenie wszystkich napraw nastąpi po jakichś 5 latach. Opiekunowie ciągle nas zaskakują. Zupełnie jakby nasze naprawy ich wkurzały. Stawiamy nową, paskudną grudź, a oni przez parę dni idealnie wkomponowują ją w otoczenie. Nigdy nie sądziliśmy, że mogą unosić takie ciężary. Nie mam pojęcia, skąd biorą surowce. Faktem jest jednak, że bez nich nie dalibyśmy rady.
Dziwi mnie, że nikt się nie zorientował, że suweren nie jest technologią getów. Nie zbadali wraku.
Niewiele z niego zostało. Odłamki spadały na całą stację. Zapanował chaos. Nie wiadomo, ile różnych ras szukało wtedy w okręgach swoich zmarłych. Zabezpieczyliśmy tyle części, ile zdołaliśmy. Opiekunowie i nieautoryzowany odzysk sprawiły jednak, że nie udało nam się zebrać nawet połowy tego cholerstwa. Również dlatego nie chcą przyznać, czym był suweren.
Z tego co wiem, walczymy już tylko z niedobitkami.
Są coraz słabiej zorganizowane. Od dłuższego czasu nikt już nie nazywa tego wojną, raczej operacją porządkową. Oczywiście nie można o nich zapominać, ale od wielu miesięcy nie było poważniejszych strat. Statek cywilny znajduje ich enklawę, a my wysyłamy tam oddział bojowy. Nie są już takim postrachem jak kiedyś.
Co się stało z porucznikiem sztabowym Alenką po zniszczeniu Normandii?
Komandor sztabowy Alenko wciąż służy w przymierzu. Aktualnie wykonuje tajną misję specjalną. Nie mogę powiedzieć nic więcej. Pracujesz dla Cerberusa. Przykro mi.
Jak ci się powodziło przez ostatnie 2 lata?
Służba w Radzie nie jest tym, co planowałem na koniec mojej kariery. Czasami czuję się, jakbym walił głową w mur. Prawda o suwerenie jest brutalna. To koszmar. Nie winię innych za to, że nie chcą w tę prawdę wierzyć. Wiem jednak, jakie to ważne, więc wciąż próbuję. Walczę za dobrą sprawę.
Olej Udinę i Radę. Dołącz do mojej załogi i pomóż mi powstrzymać zbieraczy.
Jestem za stary na galaktyczne rozróby. Mogę narzekać, ale mam tu do wykonania ważną pracę. Walka na pierwszej linii to już twoja działka.
Lepiej pójdę.
Jasne, Shepard, rozumiem. Chciałbym być bardziej pomocny. Będę tu, gdybyś zechciała kiedyś porozmawiać. Zrób coś dla mnie, uważaj na siebie. Nie możesz ufać Cerberusowi.
Okej. Dobra.
Rada nie zaproponowała ci niczego konkretnego poza przywróceniem statusu widm, może ci się on do czegoś przydać. No dobra. Atak skazaniec. Jack, nazwisko nieznane, wyjątkowe zdolności biotyczne, uwaga, przyszłość kryminalna, aktualnie przebywa w więzieniu. Jack to podobno najpotężniejszy znany ludzki biotyk. Istnieje bardzo mało dodatkowych danych dotyczących tej osoby. Wiadomo tylko, że obiekt odznacza się upodobaniem do przemocy i należy podchodzić do niego z wielką ostrożnością. Jack przebywa aktualnie na turiańskim statku więzieniu Czyśćcu. Cerberus wynegocjował zwolnienie więzienia. Udaj się na statek więzienny Czyściec na poskazańca. Statek więzienny Czyśćca. No dobra. W takim razie wracamy. O, mogę od razu do Normandii. Git. Chyba na Cytadeli nie mamy już nic więcej do roboty. Ciekawe, co się stanie, jak mi braknie hajsu na paliwo. Zwerbuj mistrzynię złodziejstwa. A to gdzieś jeszcze jest, czekaj. Chwilę. Dziennik. To jest tu, okej. Udaj się do okręgu Zakera Cytadeli i podaj hasło milczenie jest złotem zhakowanym przez Kasumi terminalu reklamowym. Okręg Zakera Cytadeli. Dobra, to jeszcze wróćmy sobie w takim razie na Cytadelę. Dobra. Myślałem, że wszystko zrobiliśmy, a tu jeszcze jest niespodzianeczka. Spoko, że w końcu ogarnąłem mapę teraz, nie? Bo trochę mi to zajęło, parę minut przynajmniej. Ciekawe, jak się druga część kończy. I w sumie ciekawe, co jest w trzeciej, ale trzecia, o, to troszeczkę sobie poczekamy na ogranie trzeciej części Mass Effecta. Bo po tej serii na kanał wlatuje Call of Duty, ostatni, poprzednia część, czyli ta z 2020 roku. Jeżeli jakoś mi się udało ogarnąć, pożyczyć od kogoś Vanguarda, to też wleci seria. No a potem Cyberpunk, moi mili.
Komandor Shepard, wpisz hasło, aby otrzymać darmowy prezent.
Jebać darmowy prezent. Dobra, jak to miało być? Okręg Zakera Cytadeli. Okej.
Czy jest on gdzieś tutaj? Zakera Cafe jest niby. Tylko czy to jest to?
Słyszałem, że można tu kupić najlepsze jedzenie w całym okręgu Zakera.
Źle pan słyszał. Można tu kupić najlepsze jedzenie na całej cholernej cytadeli.
Chyba nie to. Zobaczmy kolej, czy tutaj możemy... Zakera poziom 2.6, Zakera Dock na poziomie 2.7, Zakera poziom 28. Ja pierdolę. Udaj się do okręgu Zakera Cytadeli, podaj hasło milczenie jest złotem zhakowanym przez Kasumi terminalu reklamowym. A, czekajcie, to może to dlatego ten terminal tam pierdoli przy wejściu na Cytadelę. Żeby podać hasło reklamowe, czy tam coś. Czekajcie, wróćmy w takim razie. Może to o to chodzi.
Komandor Shepard, wpisz hasło, aby otrzymać darmowy prezent. Proszę podać hasło, komandor Shepard.
Milczenie jest złotem.
Miło mi cię wreszcie poznać, komandor Shepard. Kasumi Goto. Jestem twoją fanką.
Cerberus przekazał ci informację o misji?
Bardzo mnie zdziwiło, że wcześniej się do mnie nie zgłosili. Chyba za dobrze się ukrywałam.
O co chodzi z tym hasłem i podchodami? Masz jakieś kłopoty, czy co?
Jestem najlepszą złodziejką, nie najsłynniejszą i bardzo bym chciała, żeby tak pozostało. Poza tym musiałam się upewnić, że nikt mnie nie wkręca. Teraz nie mam wątpliwości. Prawdziwa komandor Shepard.
Skąd ta pewność?
Otacza cię pewna aura. Widziałaś rzeczy, których nie widział nikt inny. Rozpoznałam cię nawet nie wiedząc, jak wyglądasz.
Co cię połączyło z Cerberusem?
To grubsza historia. W skrócie, szukali mnie, więc zaczęłam ich tropić, żeby się dowiedzieć dlaczego. Okazuje się, że zbierali ekipę, która wyruszy z tobą na ważną misję. Że oferują poważne pieniądze dla każdego, kto się zgłosi. Potrzebowałam pomocy z pewną sprawą, więc ubiliśmy interes, no i jestem.
Rozumiem, że powinnam wiedzieć o tej umowie.
Fakt, pewnie o niej zapomnieli. Szukam Greyboxu mojego partnera. Zabrał go niejaki Donovan Hawk, ale ja go odzyskam.
Jeśli taki masz układ z Cerberusem, załatwimy to.
Zobaczysz, będzie fajnie. Jak dobrze pójdzie, nawet nie sięgniesz po broń.
Lepiej już kończmy. Głupio to musi wyglądać, jak stoisz i gadasz do reklamy. Do zobaczenia na statku!
No dobra. O jebana zniknęła. Wróćmy na Normandię. Czyli cytadelę mamy najprawdopodobniej z głowy. Ta. Bo tu się pojawił kolejny quest. Dobra, ludziska, będziemy kończyli ten odcinek. Dziękuję serdecznie za oglądanie. No i zapraszam oczywiście na kolejny odcinek z Mass Effecta 2 w edycji oczywiście legendarnej. Zapraszam też do linków w opisie. A kolejny odcinek będzie oczywiście o godzinie 17. Miłego popołudnia, trzymaj się, cześć.